Wow, jak fajnie to wygląda. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Obok ciebie się spuszczam. Dobra, chodź na górę, bo oni są tam na górze. A ja im tam rzucę granaty. Oni wchodzą od drugiej strony, to w sumie fajnie.
Czekaj, a jakoś tą ścianę mogę rozwalić na przykład? Tu. Spróbuję. Unbreakable. Wow.
Wow. Swoich zabiłem. <laughs> Kuźwa.
Jak ty żeś to zrobił? Dwóch. Jak jesteś talent.
Na trzeciego, kurwa.
<laughs> Jak ty żeś to zrobił? Wytłumacz mi.
Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Wstępniak troszkę śmieszny, w każdym razie dzięki mnie między innymi przegraliśmy. Tylko żeby wytłumaczyć to, co zobaczyliście na ekranie, bo może nie wiecie, o co chodziło w tej akcji, to grałem żołnierzem specnazu i żołnierz specnazu posiada taką umiejętność, taki perk, w którym to może on przykleić, zamontować na ścianie bądź też na podłodze takiego rodzaju dozownik, który robi dziurę i wrzuca do pomieszczenia granaty. To brzmi bardzo skomplikowanie i tak dziwnie, ale w każdym razie dlatego właśnie te trzy team kille później były. Moi drodzy, dzisiaj zobaczycie dwie bądź też trzy rundki, całe rundki, obrona, atak, obrona albo atak, obrona, atak. Nic nie będę ucinał, bo chcę wam pokazać, jak się gra w Rainbow Six Siege. Może nie tak, jakby się powinno grać, bo w dalszym ciągu jestem w procesie uczenia się tej gry, ale graliśmy z komunikacją, z randomowymi ludźmi. Jedynym znajomym, z którym graliśmy na tym spiku, był oczywiście Mervo. Także ja wam to puszczę. Zobaczycie sobie od samego początku, jak wygląda zdobywanie punktu, atak na dany punkt i obrona, cały proces przygotowywania się do odparcia ataku przeciwnika. I to jest oczywiście materiał na żywo. On będzie z komentarzem na żywo i później będę wam też robił oczywiście komentarz dogrywany z moimi przemyśleniami na temat bety i odnośnie całej gry. Dlatego jeśli macie jakieś pytanie odnośnie Rainbow Six Siege, to napiszcie je oczywiście w komentarzach. I ja później te komentarze wezmę pod uwagę i na niektóre na pewno odpowiem w takim filmie o moim zdaniu na temat tej gry, bo jest o czym mówić. Także zostawiam Was już z materiałem. Pamiętajcie o tym komentarzu. Jeśli Wam się materiał spodoba, to również zostawcie łapkę w górę. Także trzymajcie się i widzimy się już za chwilkę.
Gdzie my tu mamy te bomby? Dobra, to ja im już jammera tu robię. Proszę bardzo. Jeden jammer.
Op 4 has located a bomb.
No, świetnie.
Plan your defenses accordingly.
O, tu jest kibel. Ja się schowam w kiblu.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Oni nie będą sprawdzać tej miejscówki.
10 seconds remaining.
Kuźwa, które ja mam tu drzwi umocnić? Zawsze się...
Oj, coś cześć nam nie wyjdzie ta obrona.
5 seconds and counting.
No, wyruchają nas tutaj.
Ech.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Dobra, idę się schować do kibli.
No poczekaj, pójdę do ciebie.
<laughs> Ale są dwa, to możesz obok usiąść.
Gdzie jesteś?
W kiblach.
Gdzie tu te kible? A tu.
No tu, w lewo. Zobacz, to są dwa.
Fantastycznie. Papier toaletowy jest.
To jest wszystko.
<laughs> Idą tutaj, ode mnie.
Tu? Mówisz?
No, tak coś słyszałem, ale...
Tą, widzę ich stopy. Dostał.
Ode mnie też.
Chciałeś?
Tak, ode mnie też dostał.
Krzyknął? Wow, tutaj w tych kiblach, ale robią rozróbę.
W kiblach?
No nie, próbują tu się dostać, ale te ściany są jakieś chyba od... Ginął nasz ziomek?
U mnie, u mnie, u mnie. Jest jeden na schodach, jeden na schodach. One guy's on the stairs.
No, ale z tyłu mi wlazł, no. To gdzie ci moi byli ziomkowie? Jak oni pilnowali tego, no? Serio? Ale żal.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
What?
No bo tamci na A w ogóle nic nie zrobili, czaisz?
1 blue 4 remaining.
Aj. Nie wiem, jak oni uzbroili ten punkt, na którym byłem.
Poczuciem humoru może być różnie u nich.
Dobra. Jak to tu wygląda?
Ups.
Op 4 located the biohazard container.
Aha, dobra, wiem już, co to jest za mapka. Dobra, ja tutaj umocnię tę ścianę, bo oni mogą się przez nie przedrzeć.
Could someone reinforce the walls?
10 seconds left.
Yeah, I'll come do it now.
5 seconds left.
There's a wall on the left of the room.
Op 4 drone has located the biohazard container.
Yeah, two pieces of walls are not reinforced, so we must watch out.
Ja poszedłem na samą górę, nie?
Standard. Mervo, Lone Wolf.
A, ja jestem takim lurker.
Oh, by the way, stay away from these holes just above the barricades. I've seen people throw grenades through those.
Okej.
I'm on the third floor.
There's also a bit in the ceiling here above me that can be breached.
Ja się tu rozłożę z tym gościem, z tym shieldem.
Oni łażą po suficie.
Okej, wchodzę gdzieś.
Coś tam wybuchło.
Okej, I'm on the cameras. Merwo, będziesz miał gościa na schodach. Twoja lewa strona, będzie wchodził ci. Lewa strona, przy drzwiach, rzuca teraz granat. Uważaj. Przy schodach. Wbiega, wbiega.
No jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe?
Widziałem to właśnie.
Oglądałeś mnie? A ty już nie żyłeś?
No, no, no. Nie, nie, bo ja na kamerkę sobie wszedłem, wiesz, bo można wejść na kamerę. Na te kamery przemysłowe takie.
Te kamery to bym wywalił, bo one są głupie.
Okay, I'm on the cameras. One guy is just in front of you, Mafi Temp, behind our reinforced walls. Second guy too. Two guys behind reinforced walls.
Cool, cool.
Alright, they're putting something on the wall, I think. Breaching charge.
Yeah, they're putting breach charge down.
Get ready. I think it's the left door, but, you know.
Oni tam we dwóch siedzą.
Kurde, fajnie, fajnie. No.
They're putting a breach charge on, yeah.
There's no feet on the right door that I can see.
PTFO! Siedzę za <laughs> całą.
Ja nie wiem.
Yep, thermal charge.
<laughs> My full auto, full auto! Aaaa! Dobrze.
I'd get away from the doors, Matthew, because that's where my bomb is.
Ale przeładowanie jeszcze raz. Aaaa! <laughs> Co on takiego tam rzuca?
Gaz rzucał, wiesz?
I on ich rani?
Tak, to jest taki gaz, który zadaje obrażenia i spowalnia trochę.
No ja mogę patrzeć, wam mówić.
They are coming from the other side. Some see in front of you, behind the doors.
Alright.
And one guy is laying on the floor just in front of that two reinforced walls in the corner.
One down. Two down.
Te Kromka, jaki profesjonalista.
Stary. O, trafił mnie stamtąd.
Powinieneś żołnierzem zostać. I odbijać zakładników. Znaczy bardziej antyterrorystą. Wiesz, że masz 5 HP?
Wiem. <laughs>
<laughs> Dawaj!
There's one above it.
Kurwa!
Nice shot.
To jest dobre, nie żyjesz, co i ty chodzisz i to...
Really, the guy come over to me. Or, no, go. Oh, shit.
Okej. Ale to było dziwne, kurde. Myślałem, że strzelam w niego, naprawdę. Chyba nie ogarnąłem jeszcze tego celowania tutaj w tej grze, bo...
Że cię zagadałem, albo...
Nie wiem, czy widziałeś, on tam ma wyświetleń.
Nie, nie, nie oglądałem wtedy właśnie.
On ma teraz... O, tu jest...
Są?
Well done. Biohazard container located.
Widzieli mnie.
Okay, that's the place where we were last round.
Nie, nie było cię słychać.
The place where we were last round.
Yeah.
A guy who cancels grenades, they won't be as effective here. Otherwise, there's nothing to worry about other than just guns and bombs.
Does that includes my clusters as well, eh?
I've got breaching charges in case.
Yeah, anything that you throw.
Okay, cool.
Are we going down, straight or from the top?
Tutaj mogę tutaj rozwalić im podłogę? Spróbuję.
Są odpowiednie miejsca, które można rozwalić, tak.
Nie, ona jest chyba metalowa.
Ja wejdę dołem.
To jest chyba drewno. Spróbuję. Gdzieś obok?
Nie, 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 ja poszedłem z drugiej strony. Wyważę tutaj drzwi.
There's a breach thing right here, we can
Nie umiem tego położyć.
just to distract them.
One just tried to rush the stairs.
O, udało mi się. Nie, ale te podłogi są z takimi metalowymi...
Niektóre, no. Jeden leży.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
O fuck.
Gdzie są?
Ale mam akcję, mam akcję. Będzie...
Wbijam głównymi drzwiami.
Sorry, man.
I am destroying main doors, guys.
Secure the biohazard container.
A! Full auto weszło. Weszło full auto. To było fajne, to było wejście przez... Chyba jest trzeci.
Nie wybuchł mój.
Hostile activity. Secure the room.
Nie, to mój.
Protect the bio
A nie, to nie był
Nice.
container.
przeciwnik. Ja bym go zabił.
Nice play.
Ty,
Op 4
Nice.
to jest chamskie.
neutralized.
Podświetla mi się jego nick, jak w niego strzelam, no.
Ale przeciwnikowy, czy?
No, o widzisz? Nie, ja przestałem niego strzelać, bo ja myślałem, że to jest mój, bo mi się podświetlił jego nick normalnie.
No.
No tak być.